Tydzień temu otrzymaliśmy zmiany eksperymentalne związane z handlem. Mojang poprosiło nas o feedback związany ze zmianami i oczywiście wielu graczy owy feedback napisało. Opinie były różne, więc w tym tygodniu na podstawie tego feedbacku Mojang postanowiło zaktualizować Sculk sensory. Tak, to ma sens. Oczywiście, drobna aktualizacja skalku to nic złego, ale raczej po tym, co wprowadzono tydzień temu, spodziewaliśmy się większej ilości poprawek i ewentualnych zmian, by móc w końcu ukierunkować dobry rozwój aktualizacji wieśniaków. No ale cóż, może to w przyszłym tygodniu. Mimo wszystko mam szczerą nadzieję, że dzisiejszy przegląd wam się spodoba i spędzicie sobie miło najbliższe kilka minut oglądając ten materiał. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, by być na bieżąco. A teraz zacznijmy! Tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj drobna aktualizacja skalku. Przede wszystkim sensory wykryją wibracje niezależnie od tego, jaki mamy ustawiony dystans symulacji. W tym przypadku jest minimalny, odległość naprawdę duża, a jak widzicie, mimo wszystko wibracje do tego sensora od tego snapshota bez problemu trafiają. Jeśli chodzi o zmiany z wibracjami, to te na poziomie 11 zostaną wykryte przez sensory, jeżeli przez hopper do półki na książki trafi książka. Jak widzicie, poszło. Tak samo wibracje na poziomie 11 zostaną wykryte, jeżeli jajko żółwia lekko pęknie, natomiast jeżeli z niego wykluje się mob, wtedy wibracje będą miały poziom 12. Zgaszenie ognia wodą z butelki również wydzieli wibracje na poziomie 12. Za to wibracje na poziomie 4 zostaną wykryte, kiedy będziemy ściągali jakąś część zbroi, na przykład hełm. Używanie mączki kostnej to wibracje na poziomie 3. Królik zjadający marchewkę z pola to wibracje 11. Tak samo zresztą jest w przypadku lisa. Nakarmienie wielbłąda kaktusem to wibracje na poziomie 8. Evoker przyzywający weksy czy też wnyki wytworzy wibracje na poziomie 14. Poprawiono też wygląd wzorów na zbroję. W tym przypadku, jak widzicie, mamy hełmy kolczugowe i może to wydać się dziwne, ale na tym hełmie naprawdę mamy nałożony wzór, w tym przypadku oka. Żółwie hełmy również zostały dotknięte przez poprawki i mimo, że może na pierwszy rzut oka na materiale tego nie widać, to na porównaniu, które w tej chwili wyświetla wam się na ekranie, jak najbardziej możecie zauważyć, że było to do tej pory niepoprawne. Moim skromnym zdaniem nie wyglądało to źle, ale nie oszukujmy się, powinno to działać w ten sposób, że wzory są dosłownie na zbroi, a nie poza nią, chociaż dochodzi teraz tutaj do takiego absurdu, że hełm z kolczugi pomimo nałożonego wzoru wygląda dosłownie identycznie jak wariant zwykły. Być może w związku z tym też pojawi się jakaś drobna aktualizacja. Kiedy mieliśmy włączony duży kontrast, suwak nie był niestety widoczny. Na szczęście w tym snapshocie to naprawiono.
Do tej pory wiele mobów miało przypisane swoje odpowiednie kroki przy wyświetlaniu w prawym dolnym rogu i tyczyło się to pand, lam, topielców, ravagerów, zoglinów, hoglinów, piglinów i brutalnych piglinów. Obecnie wyświetlają się po prostu kroki. Pytacie się mnie też często, co sądzę o nowej Euli, czy cokolwiek na ten temat nagram. Moi drodzy, temat śledzę od samego początku i jak najbardziej taki materiał jest w planach już od grubo ponad tygodnia. Na początek przede wszystkim zależy mi na tym, żeby wszystko zrozumieć, by nie podać wam żadnego fake info. Ważne jest dla mnie skumanie wszystkiego, co się zmieni albo ewentualnie co się nie zmieni, co było i ewentualnie zostało odświeżone, tak by materiał był jak najbardziej rzetelny. Jeśli wszystko dobrze się uda, no to prawdopodobnie już jutro taki materiał wyląduje na kanale. Jeżeli nie jutro, to w najbliższych dniach, ale dam z siebie wszystko, żeby w piątek już na kanale materiał taki na was jak najbardziej czekał. A na dziś, nie uwierzycie, to byłoby na tyle, ponieważ snapshot jest maciupki. Dzięki wam piękne za obejrzenie, mam nadzieję, że te parę minut spędziliście sobie miło. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!